Halo, halo, witam wszystkich. A dzisiaj kolejny odcinek z historii pewnego gracza. W społeczności wyszło, że ten filmik chcieliście zobaczyć najbardziej, dlatego nagrywam go jako pierwszy i w ogóle muszę powiedzieć, że tutaj jestem bardzo mile zaskoczony, że podoba się Wam ta seria. Ja ją też osobiście bardzo lubię, a tego się w ogóle nie spodziewałem, także fajnie, fajnie. Cieszę się, że mamy też tą społeczność. Myślę, że to jest też jakaś teraz nasza siła, także będziecie mieli większy wpływ na to, co dzieje się na kanale. Zachęcam bardzo do subskrypcji, bo na pewno ci subskrybenci będą mieli na to największy wpływ. Także dzięki za wszystko, polecam komentarze i tak dalej, bo to jest naprawdę fajne i, i daje mi taki duży gdzieś tam ogląd tego, co, co w ogóle chcielibyście oglądać, tak? Ja oczywiście mam takie rzeczy, które sam chciałbym zrobić, ale e, oczywiście też kieruję się tym, co, e, co chcielibyście zobaczyć, także generalnie bardzo fajnie. Ok, ale teraz już wróćmy do historii pewnego gracza, a skoro historia pewnego gracza, no to wracamy się do Królestwa sześć dziewięć. No i w tym królestwie wiecie, że już przeszedłem z głównego sojuszu do sojuszu Y Y, które było usytuowane mniej więcej tutaj. Tamten swój stary sojusz w nieoczekiwanych okolicznościach, że tak powiem, wyzerowałem. Natomiast będąc w Y Y, dużo się dowiedziałem do, o grze i dużo się też dowiedziałem pozytywnych, ale też negatywnych rzeczy, bo nauczyłem się jakby więcej korzystać z tej gry, natomiast też dowiedziałem się o tych wszystkich rzeczach, które zawaliłem, nie, nie robiąc ich albo robiąc je za szybko i tak dalej. No i wtedy zrodziło się we mnie takie pytanie, czy może jednak zacząć sobie nowe konto. No i to był troszeczkę taki problem, bo nie chciałem zaczynać na jakimś innym królestwie, gdzie nikogo nie znałem, zupełnie od nowa. Zaczynanie na tym królestwie od nowa powodowałoby, że byłbym znacznie do tyłu z wszystkimi innymi. No i po prostu stwierdziłem, a no dobra, już trudno, niech tak będzie. Te rzeczy, które zepsułem, jak na przykład inwestycja w Cezara i wiele innych, zepsucie sobie Karola Młota, kiedy wtedy jeszcze nie było możliwości resetu. Mój Karol Młot, który był świetnym dowódcą i wiedziałem o tym, był totalnie zniszczony. Też w niego zainwestowałem legendarne głowy, a, a mimo to on był dla mnie bezużyteczny. Także było dużo takich rzeczy, które mnie bolało, ale powiem wam, że dzisiaj z perspektywy czasu się cieszę, że taką podjąłem decyzję, bo to wiecie, bo ja mam cały czas to jedno swoje konto, to, które tak na początku bezlitośnie zepsułem, cały czas jakoś tam funkcjonuje, tak? To konto, na którym nie zrobiłem i Sangje i tak dalej, i tak dalej. Także to są takie później fajne rzeczy i myślę, że też ta seria Historia pewnego gracza jest fajna dzięki temu, że, że właśnie te błędy robiłem. Ale na pewno w Y Y dużo się nauczyłem pewnych rzeczy, pewne, które tutaj też pokazuję, które warto mieć na względzie i zacząłem sobie trochę bardziej planować przyszłościowo moje marsze. Mniej więcej w tym okresie, myślę, pojawił się już Saladyn, czy miałby się pojawić Saladyn i ten dowódca mi jakoś tak strasznie spasował i bardzo chciałem mieć właśnie tego Saladyna. Mimo że jeszcze, jeszcze go nie miałem, to już gdzieś tam, kiedy były zajawki, że Saladyn będzie się pojawiał, to był to dowódca, który gdzieś mi tam spasował. Dobrze, natomiast co działo się, że tak powiem, w szerokim świecie? No to znaczy w szerokim świecie to ja nigdy nie wiedziałem, bo się nie interesowałem tym praktycznie w ogóle, no ale byłem już w sojuszu, który coś tam znaczył. Byłem częścią dużej rodziny sojuszy, które były w wojnie, w wojnie były z T F, tak? No i tutaj był nasz problem, ponieważ my mieliśmy taką komórkę tutaj, ale nasz główny sojusz był bardziej na południu. No i w pewnym momencie dowiedziałem się, że będzie wojna. W sensie, że T F będzie nas atakowało i my będziemy musieli się tutaj jakoś obronić. Mieliśmy oczywiście z tym problem, ponieważ nasz sojusz od T F był dużo słabszy. Ten główny sojusz Y Y mógłby się może im postawić, ale ja wtedy o niczym nie wiedziałem. Nie wiedziałem w ogóle, dlaczego jest ta wojna. Wiedziałem tylko, że będzie i jaki jest przeciwnik. Reszta mnie, reszta mnie nie interesowała. Skąd oni wiedzieli, że akurat w ten dzień nas, nas zaatakują, też nie wiem, ale podejrzewam, że tam mogło być jakieś ultimatum. Te osoby generalnie, które były, że tak powiem, w górze, miały ze sobą kontakt i wiedziały mniej więcej, co jest grane. W T F już wtedy wiedziałem, że jest największy gracz, który w ogóle był w naszym królestwie i on był taki największy, największy. Przy nim Baby to był mniejszy dużo gracz, tak? Ten nasz największy gracz nazywał się Raident. Raident był tak potężny, że ludzie roztaczali wszelkie historie o tym, kim Raident mógł być. Mówiono, że jest prezydentem afrykańskiego kraju, albo że jest szejkiem, albo że jest deweloperem i jakoś nieuczciwie, albo że jest hakerem. Ech, mnóstwo historii na jego temat, ponieważ jego konto było po prostu przepotężne. Przepotężne głównie w technologię, bo on naprawdę nie zwracał większej uwagi na dowódców, których często używał beznadziejnych. Jego parowanie Gdybyśmy dzisiaj na to popatrzyli, to, to trzeba by je no, po prostu wyśmiać, natomiast on był w stanie wymaksować sobie większość dowódców, miał dowódców legendarnych i tak naprawdę czego by nie używał, to był w stanie wszystkich pokonać, choćby też przez to, że był w stanie trenować niesamowite ilości jednostek i miał tyle mocy, że, że po prostu nikt w królestwie nie był w stanie mu podskoczyć. Nawet była taka akcja, że tam jeszcze inny sojusz, ten chiński, o którym mówiłem, próbował go tam atakować, ale to niestety nic się nie udało. No i cóż, zaczęła się w takim razie wojna. Wiedzieliśmy już wcześniej, że ona będzie, ja byłem przygotowany, pamiętam. I zaczęła się wojna, T F zaczęło nas atakować. Pamiętam, że w pierwszej fazie dostawaliśmy naprawdę straszny oklep, bo to był tylko ten mój sojusz, głównie te, przeciwko T F, które wtedy już było naprawdę silne. No i oni wygrywali z nami tak mocno, że my praktycznie chowaliśmy się po miastach. Wtedy też organizacja walki była bardzo niewielka, że tak powiem, tak? Te e, Murder Ball, które teraz się już naturalnie tworzy, trochę bardziej jest organizowana walka, wtedy tego nie było, wtedy to tylko było takie po prostu rzucanie w siebie marszami e, i tak dalej, tak? Zdobywanie jakichś tam flag, terytorium, zerowanie miast w zdecydowanej większości, bo to w mieście przecież było spokojnie dostępne. Więc oni nas atakowali, myśmy gdzieś tam próbowali się jeszcze bronić, natomiast pamiętam, że była taka godzina, w której dołączył do nas ten nasz główny sojusz, a w zasadzie najwięksi jego zawodnicy. Największym zawodnikiem z tego naszego głównego sojuszu był człowiek o niku Syriusz. Strasznie mi się w ogóle podobał ten jego nick. On go miał po angielsku napisane Sirius, ale będę mówił Syriusz. Syriusz był też wielkim graczem. On był, on może nie wydawał tyle pieniędzy co Raident, natomiast on był o wiele, wiele bardziej ogarnięty w grze. On używał dobrych marszy i w ogóle powiedziałbym, że Y Y było naprawdę chyba takim sojuszem, które najbardziej było ogarnięte w walce, czyli wiedzieli, jakie mają używać marsze, wiedzieli, jak się powinno walczyć. Kiedy ten główny sojusz Y Y wszedł do walki, zupełnie zmienili obraz gry. Ja pamiętam, że patrzyłem ze swojego miasta, wiecie, wychodząc swoimi trójkami i dostając oklep po prostu za każdym razem w tej wojnie. Pamiętam, jak przeszedł obok mnie Syriusz ze swoimi marszami i niszczył wszystko na swojej drodze. I to był taki po prostu Syriusz Zbawiciel, e, niszczący wszystkich i odpierający te ataki. E, co było naprawdę ciekawe, to to, że zmieniliśmy w ten sposób, zmienił się zupełnie optyka, zmienił się obraz walki. T F zaczęło, że tak powiem, klękać na kolana i mieli zdecydowanie problem i wydaje mi się, że tą wojnę wygralibyśmy, gdyby nie to, że w pewnym momencie dołączyło do nich S K T. S K T, które miało się jakby trzymać z dala od tej walki. Natomiast o S K T jeszcze będę mówił w późniejszych odcinkach. Nie lubiłem tego sojuszu od razu, spoj-, powiem, spoiler alert. Oni mówili, że będą neutralni, natomiast jak zobaczyli, że mogą gdzieś tam ugrać coś, tak, widzieli, że myśmy w tej wojnie jedni i drudzy już dużo potracili, to postanowili dołączyć do jednej strony i tak jakby zakończyć walkę. No bo S K T F, kiedy wr-, wkroczyło do tej wojny, to obie strony i T F i Y Y były już tak, że tak powiem, okaleczone, że S K T na którą stronę by nie przeszło, to było w stanie tą wojnę zakończyć w łatwy sposób. I tak się akurat stało, tylko że na nasze nieszczęście oni dołączyli do T F, mieli później ze sobą, że tak powiem, sztamę, natomiast Y Y na tym bardzo straciło. Niestety w wyniku tej wojny, bo oni zaatakowali tak naprawdę ten sa-, ten sojusz, w którym ja byłem i za-, zajęli całe to terytorium, które, e, należało do nas. Ten nasz główny sojusz Y Y w zamian za to podarował nam strefę, e, i to, e, podarował nam, że tak powiem, ziemię i to podarował nam ziemię tak naprawdę w lepszym miejscu. Podarował nam ziemię, która jest mniej więcej gdzieś tutaj. Chodzi mi o drugą strefę, czyli przeszliśmy tak naprawdę z drugiej strefy do pierwszej. My tam mieliśmy kilka flag w drugiej strefie u góry na północy, natomiast przeszliśmy na południe i byliśmy usytuowani mniej więcej tutaj, w drugiej strefie w całości. Minus był taki, że mieliśmy tej ziemi o wiele mniej, nie mieliśmy tylu ołtarzy i tak dalej, musieliśmy budować praktycznie od zera tą naszą nową, że tak powiem, miejscówkę. Natomiast plus był taki, że byliśmy blisko tego naszego głównego sojuszu, no i dzięki temu byliśmy, że tak powiem, trochę bezpieczniejsi. To była jeszcze taka strefa, w której też już nikt nas nie atakował, natomiast ta wojna była niestety przegrana, także ta wojna pomiędzy Y Y i T F została przez nas przegrana, w zasadzie nie przegrana, bo z T F żeśmy wygrali. Przegraliśmy dopiero wtedy, kiedy wojna zaczęła, e, być taka jednostronna. Powiem jeszcze tylko tyle o naszym liderze. Mówiłem wcześniej o Pandzie. Panda naprawdę bardzo fajny człowiek, e, bardzo dobry lider, natomiast w tej wojnie tego, co mi zabrakło u niego, to po prostu tej jego obecności. I wtedy dowiedziałem się, że Panda jest trochę takim liderem, który lubi być wtedy, kiedy wygrywamy, natomiast kiedy przegrywamy, często gdzieś tam się chowa. On pomimo, że był, wiecie, codziennie bardzo aktywny, to akurat przez te dni, e, albo przez ten jeden dzień, którym była główna wojna, to akurat wtedy, e, go nie było. No ciężko mi tu oczywiście, e, osądzać, natomiast no, no nie chciał wziąć tego na siebie. E, brakowało nam w tej wojnie na pewno tego lidera. On się później pojawił właśnie, kiedy przyszedł Syriusz i inni więksi gracze.
Wtedy było, wtedy było lepiej, natomiast tutaj był taki minus. I wydaje mi się, że to w ogóle, niestety, ale często spotykam się z tym w grze w Rise of Kingdoms, tak, że niektórzy gracze, wiecie, lubią grać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wygrywają. Ten sojusz S K T też był takim całym sojuszem, tak? Oni dołączyli do wojny, bo wiedzieli, że już ta wojna będzie na sto procent wygrana. Natomiast kiedy nie było wiadomo, co się w tej wojnie stali, to oni sobie stali z boku, tak? No, a Panda tutaj to był jego sojusz, więc nie mógł stać, stać z boku, więc po prostu się, się wycofał, tak? Także szkoda, czasem też to widzę w K V K, kiedy jest naprawdę fajna wojna, fajna gra, a kiedy zaczynamy przegrywać, albo kiedy już na pewno wiadomo, że przegramy, niekiedy na samym początku K V K wiadomo, że przegramy, to pojawiają się takie teksty typu: a dobra, odpuśćmy, przecież i tak już nic nie możemy wygrać, przygotujmy się na następne K V K i tak dalej, i tak dalej. Ja takiego podejścia strasznie nie lubiłem, bo ja generalnie w tej grze lubię walkę. Mi to jest obojętne, czy my będziemy wygrywać, czy przegrywać, bo tak naprawdę w obu sytuacjach fajnie można prowadzić grę. Niekiedy przegrywając fajniej się gra niż wygrywając, tak szczerze powiedziawszy. Także to nie jest jakieś określenie, że o, tutaj musimy, musimy, yy, musimy za wszelką cenę wygrać albo musimy przegrać, a jak nie, to po prostu wycofujemy się z gry, yy, albo jesteśmy nieaktywni, albo jeszcze yy, coś tam innego. No nic, no ale tak to się mniej więcej skończyło. Zrobiliśmy sobie tam nasze miejsce w nowej strefie i na tym kończę kolejną część historii pewnego gracza. Tylko już tak powiem, że w następnej części naprawdę będzie się bardzo dużo działo i ta następna część będzie o momencie, w którym myślę byłem najbliżej tego, żeby zakończyć swoją przygodę w ogóle z Rise of Kingdoms. W zasadzie byłem pewny, że moja gra w tym momencie się kończy. Ale o tym opowiem Wam już w następnym odcinku, także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!